Ostatnio ktoś mnie zapytał, jak mam na imię, bo jestem Gosia Glok, więc mam na imię Małgorzata Glok. <laughs> To się przedstawię w pełni. Gosia mi bardziej pasuje, dlatego tak jestem na profilu. No ja chciałam kontynuować poprzednie świadectwo, bo dużo osób mnie pyta i widzę, że, znaczy wiem, że temat miłości jest bardzo ważny, ale też bardzo trudny. Czy jak przyjęłam słowo Ducha Świętego, że nie umiem przyjąć miłości, na drugi dzień wstałam i dostałam miłość? Nie. To był straszny tydzień, a zaczęło się tak, że sama sobie jakby powiedziałam, że jeżeli dostałam takie słowo Ducha Świętego, no to przecież wstanę jutro rano i dostanę tą miłość, bo Bóg mnie przecież naprawi. Jak mi dał takie informacje, to też mnie przecież naprawi. No i nie naprawił, wiecie? No to ja czekam tam jeden dzień, drugi, oczywiście robię komorę, modlę się, przeklinam, ustanawiam i wiele rzeczy robię. Mija dzień, drugi, trzeci, czwarty i nic. Jest dokładnie tak samo, jak było. No ja wiem, nie mam tego już w sobie, że ktoś mnie oszukuje, że mnie okłamuje, więc między mną a Filipem jest dużo lepiej. Ale dalej nic nie biorę. Dalej nic nie czuję. No to postanowiłam, jak to ja, twarda Gosia, wszystko sobie w życiu sama załatwiłam, to sobie też to wezmę sama. No i powiedziałam sobie, że ja to wtedy sama zrobię. No to zaczęłam robić. Potępienie przyszło po jakichś 2 dniach, że przecież jaka jesteś beznadziejna. No nie, to co, wiesz, że masz wziąć miłość, a nie umiesz wziąć miłości? No weź. No i tak spędziłam na tym chyba z 1,5 tygodnia. Gdzieś tam zaczęłam wychodzić do ludzi, robić inne rzeczy. To, co mnie umocniło, to na pewno to, że nie zwątpiłam w Boga i cały czas była modlitwa. I któregoś dnia obudziłam się z tym strachem, którym się budziłam kiedyś. Jakby Gaja się zaraz obudzi, nie chce jeść obiadów, bo jest gorąco i mówię, ej, gdzie ty zaszłaś, kobieto? Gdzie ty zaszłaś? Zaczęłam się modlić na językach. Zaczęłam się ogólnie, mówię, nie, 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 nie. Ja mówię, to nie tędy droga, już to wszystko było i ten jak wrócił do mnie ten strach, to się przestraszyłam. Przestraszyłam się i wiedziałam, że zeszłam z drogi, że absolutnie nie jestem pod łaską i zaczęłam się potępiać. To był chyba wtorek, w środę poszliśmy na grupę. Zaczęliśmy grupę od tego, że Maciek włączył muzykę i zaczęliśmy się modlić. Ja nie wiem, co on mówił, w każdym razie chodził i mówił, zamknęłam oczy. Powiedział coś w stylu: zastanów się, za co mogłabyś Bogu podziękować i za co mogłabyś położyć swoje życie. I pierwszą rzeczą, którą do mnie przyszło, to na pewno za ten spokój, który zgubiłam dzień wcześniej i wtedy pękło. Wtedy dalej dostałam informację, że no swoją siłą tego nie zrobisz. To nie jest tak, że coś dostałaś i pójdziesz na spacer i się dowiesz. To nie jest tak, ty to musisz zbudować. A żeby to zbudować, to musisz się tego nauczyć. Więc znowu długa droga. Po grupce akurat wyszło tak, że zaczęliśmy z Filipem rozmawiać wieczorem.
I znowu informacja, jak możesz wziąć tą miłość? Przegadajcie, jak on daje tą miłość. Bo ty masz w boski sposób wziąć tą miłość, ale czy on w boski sposób daje tą miłość? Padło dużo słów, rozmowa była piękna, owocna, spokojna i padło dużo słów. I właśnie dotarło do mnie, że przecież ja znowu, jeżeli chodzi o relacje, sama nic nie zrobię. A znowu chciałam zrobić za siebie, za Filipa i pewnie jeszcze za dzieci. Bo widać, że jeszcze to we mnie zostaje, że chciałabym sobie poradzić sama. Myślę, że dla mnie to duża nauka, że to nie jest tak to, co Tomek mówi, w końcu dotarło, że jak przechodzisz jakiś przełom, to to nie jest, że usiądziesz i poczekasz, aż ten przełom się skończy, tylko żyjesz dalej. I na grupce też dostałam informację, nie żyjesz już dla siebie. To nie jest tak, co sobie stworzyłaś, swoją rodzinę, swoją bańkę i nie wpuszczasz nikogo do tej bańki. Teraz już jesteś dzieckiem Boga i żyjesz dla ludzi. Wychodzisz na ewangelizację, mówisz ludziom o Bogu w sklepie, na plaży, wszędzie, gdzie jesteś, bo do tego jesteś stworzona. A nie do tego, żeby teraz usiąść na kanapie i poczekać, aż ci Duch Święty znowu coś objawi, jak to teraz naprawić. Teraz wychodź do ludzi i ucz się tej miłości, ucz się brania od innych, a na pewno nauczysz się też brania od swojego męża.